Właśnie spontanicznie wkładam w piekarnik ciasto drożdżowe. Babeczki w różnych kształtach owadów <laughs> się już pieką. Motylki, biedronki, ważki. I słuchajcie, cały sekret dobrze udanych drożdżaków, bo nie ma szans, żeby się nie udały, jest taki, że najpierw ciasto wyrasta pół godzinki pod ściereczką, następnie na 15 minut 50 stopni tylko w piekarniku, tylko 50 stopni i 15 minut serduszkowo u mnie. A następnie na pół godzinki 160-170 stopni. Tutaj sobie fajnie jeszcze wyrasta. Także pójdzie za chwileczkę do piekarnika. A babeczki już w 160 stopniach. Pół godzinki. Będzie gotowe. Oczywiście to tak, na szybko i bez okazji, ale na polu chłodno, także myślę, że jak wszyscy wrócą do domu, to będą mieć niespodziankę. A ja akurat znalazłam chwileczkę. Pozdrawiam. O, i ten zapach pieczonego ciasta drożdżowego. No powiem Wam, że storczyki są piękne i kwiaty kocham, ale tak nie pachną. Także dla tego zapachu w domu warto. A i ciasto drożdżowe najlepiej wychodzi wyrobione ręką. Można mikserami, nie wiadomo jakimi, nie będę reklamować. Natomiast naprawdę lubi po prostu ciasto czuć ciepło ręki. Energię po prostu naszą, którą troszeczkę wkładamy. No i serce, żeby dobrze smakowało.